Filmik, kurwa. Na YouTube. <laughs>
20.
Nie wkopiemy naszego kierownika. To ty tak nabieramy.
Ja.
Kurwa. No, widok jest zajebisty. No i miałem nadzieję, że
Jak ty robił na kurwa instalacja?
Podaj tego, jeb tu na Renacie go! Chujowo ci wyszło, ci powiem.
Znaleźliśmy kurwa fajną trasa do tego, do ślizgania się na drift, nie? Na Pawłowym jest kręcili, nie? A tam chyba ile? 500 metrów takiej szerokiej drogi, kurwa, nie?
A, dobry, dobry to. Paweł, co to kurwa jest?
To jest tam to ostatni wiatr.
No.
Takiej prostej.
A wiem, kaj. Tam jest zamknięte, czy nie oddane chyba, o to chodzi?
Nie, tam jest osiedle zrobione na końcu tej drogi.
A? O cię nie pierdolę.
Chyba tam.